W teorii ustawa antylichwiarska 3.0 miała położyć kres sytuacjom, w których Polacy zadłużali się i nierzadko tracili majątki życia z uwagi na drastycznie wysokie koszty zaciąganych pożyczek. Jak wiemy, teoria i praktyka nie zawsze idą ze sobą w parze, dlatego sprawdziliśmy, jak ustawa wpłynie na branżę pożyczkową oraz na osoby korzystające z tego rodzaju finansowania. Na zmiany trzeba patrzeć z perspektywy zarówno firm pożyczkowych, jak i ich klientów. Najważniejsze założenie ustawy antylichwiarskiej to: zielone światło otrzymają tylko spółki akcyjne lub spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, z minimalnym kapitałem w wysokości 1 miliona złotych. Inne formy prawne działalności nie uzyskają zgody na świadczenie tego rodzaju usług. Co ważne, firmy, które przed wejściem w życie ustawy nie były spółkami z ograniczoną odpowiedzialnością lub spółkami akcyjnymi, będą musiały zastosować się do zapisów ustawy. Zmniejszenie wysokości kosztów pozaodsetkowych zarówno dla pożyczek poniżej, jak i powyżej 30 dni. Zmiana dotykająca klientów i firmy to koszty pozaodsetkowe. Dla kredytu konsumenckiego udzielonego na co najmniej 30 dni spadły one do wysokości maksymalnie 20% całkowitego kosztu kredytu w ujęciu rocznym, a dla kredytów w okresie spłaty krótszym niż 30 dni ich maksymalna wysokość to 5% całkowitego kosztu kredytu. Natomiast maksymalna wysokość kosztów pozaodsetkowych pożyczki udzielanej na dłużej niż jeden rok nie może przekroczyć 45% całkowitego kosztu kredytu. Badanie zdolności kredytowej i odbieranie od klientów oświadczeń o dochodach i wydatkach. Kolejna zmiana dotykająca klientów i firmy pożyczkowe to badanie zdolności kredytowej. Udzielenie finansowania jest uzależnione od pozytywnej oceny zdolności kredytowej. To nic nowego, ale firmy pożyczkowe będą zobowiązane do odbierania od klientów oświadczeń o ich dochodach i stałych wydatkach gospodarstwa domowego wraz z dokumentami potwierdzającymi wysokość dochodów, a także dołączania ich do umowy kredytowej. Co nowa ustawa zmieni w sytuacji firm pożyczkowych i ich klientów? Ustawa antylichwiarska rozłożona jest w czasie aż 2 lat. Pierwszy jej punkt, czyli obniżenie kosztów pozaodsetkowych, wszedł w życie już pod koniec ubiegłego roku, a jego efekty widać w grudniowych wynikach sprzedaży. Kolejne punkty, jak badanie oceny zdolności kredytowej, wejdą w maju tego roku, a ostateczne zrealizowanie ustawy zaplanowane jest na rok 2024. Szerzej o prognozach i konsekwencjach tych zmian przeczytasz w naszym artykule eksperckim. Zachęcam do lektury.